Dobry wieczór, dobry wieczór. Dzisiaj, dziewczyny, chciałabym e, troszeczkę informacji na temat serum. Czy warto stosować serum, czym ono się różni od kremu, e, kto powinien stosować serum i jak to wygląda. Więc szybciutko, króciutko na temat. Dziewczyny, serum nie zastępuje kremu. Serum to jest dodatkowy etap pielęgnacji dla wszystkich pań, które chcą również zadziałać składnikami aktywnymi na dany problem skóry. Chcą, aby troszeczkę więcej składników aktywnych do tej skóry się dostało. Na przykład, jeżeli masz rozszerzone pory, to możesz użyć serum zmniejszające, zawężające pory. Jeżeli masz przebarwienia, to serum działające rozświetlająco i rozjaśniająco na skórę. Jeżeli chcesz jakieś witaminy, to dajesz serum z witaminami. Także serum absolutnie nie zastępuje, dziewczyny, kremu. Krem albo serum, wybieramy zawsze krem. Nigdy nie wybieramy samego serum. Pomimo że serum jest zawsze droższe najczęściej niż krem. Dlaczego? Dlatego, że ma składniki aktywne, więc jeżeli ma składniki aktywne, to musi kosztować. I takie serum dajemy zawsze pod krem, ponieważ krem tworzy taką warstwę okluzyjną na twarzy, taką zabezpieczającą koszulkę i wspomaga jeszcze bardziej działanie tego serum. Czyli jaka kolejność? Najpierw myjemy buzię, na suchą buzię dajemy tonik, który nam zneutralizuje pH, czyli wyrówna pH na skórze. Kolejną rzeczą właśnie jest serum. I dziewczyny, serum dajemy i następnie, jak ono się troszeczkę wchłonie, dajemy krem na dzień, albo jeżeli używasz serum na noc, ja używam, to dajemy krem na noc. Taka jest kolejność. Mogą używać wszystkie panie w każdym wieku, a panie w eleganckim wieku, które mają skórę dojrzałą, jak najbardziej powinny, bo wtedy spłycają się zmarszczki, no działamy na, dany, na, daną, na daną strukturę skóry. Dziewczyny, ja osobiście codziennie używam rano i wieczorem, uwielbiam i jest, uważam, najlepsze, jakie może być i polecam każdej z Was, każdej, niezależnie od wieku, serum z witaminką C i witaminą E. I witamina C, i witamina E są to antyutleniacze, są to spowalniacze procesów starzenia, działają na pobudzenie produkcji kolagenu i elastyny. Witaminka C również uszczelnia naczynia krwionośne, czyli tutaj jeżeli mamy do czynienia wszystkie skóry płytko unaczynione, bardzo dobrze działa. Również rozświetla skórę, wygładza skórę. I witaminka C i witaminka E są one w postaci takiego patentu przez Mary Kay utworzonego, czyli jest kapsułkowana, co oznacza, że nie działa powierzchow-, powierzchownie tylko na zewnętrzną partię skóry, ale wnika w głąb skóry i przez to, że jest to struktura, formuła kapsułkowana, to uwalnia się dwanaście godzin. Po prostu stopniowo się uwalnia i witamina C, i witamina E. Jak wiecie, witamina E, witamina młodości, I ono widać, czy to serum, ono, to serum, widać różnicę na buzi już po paru aplikacjach. Czyli jeżeli tydzień stosujesz, to automatycznie zobaczysz poprawę na swojej skórze. Ja używam, polecam, chcesz wypróbować, napisz do mnie w komentarzu na przykład C albo E, to będę wiedziała. Z ręką na sercu polecam. Wszystkie produkty zresztą, które ja tutaj rekomenduję, to mam sprawdzone na sobie, przetestowane i śmiało mogę je każdej z pań polecić. Jeżeli potrzebowałabyś inny rodzaj, inne serum na inną y, przypadłość skóry, odezwij się, na pewno Ci pomogę, coś doradzimy razem. Wszystkie produkty są do nabycia. Ja jestem doradczynią właśnie y, piękna w firmie Mary Kay, także wszystkie produkty oryginalne y, możesz u mnie zakupić.